Limanowa z miastem Dolny Kubin współpracuje już przez 50 lat. Ta współpraca odbywa się na różnych płaszczyznach. Jedną z tych płaszczyzn to jest właśnie Ochotnicza Straż Pożarna. Na terenie miasta Limanowa mamy dwie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Jedna z tych jednostek ma swoją remizę przy ulicy Zygmunta Augusta, a druga przy ulicy Łososińskiej. Jednostki te mają bardzo długą tradycję, dlatego że ta jednostka, której remiza jest na ulicy Zygmunta Augusta, właśnie w tym roku obchodzi 145 lat swojego istnienia. Natomiast druga straż jest trochę młodsza, w tym roku obchodzi 85. rocznicę swojego istnienia. Aby tutaj w jakiś sposób pokazać mieszkańcom zarówno i wszystkim innym historię tych naszych straży, wspólnie z Dolnym Kubinem realizujemy program, w ramach którego chcemy przypomnieć te właśnie tradycyjne techniki gaszenia pożarów, to wszystko, jak straż pracowała wcześniej, jakie miała warunki techniczne. I w ramach programu, który jest realizowany z funduszy europejskich Interreg 5A Polska-Słowacja, realizowany jest program, którego celem jest ochrona tego dziedzictwa właśnie strażackiego. W ramach tego programu dokonana została rekonstrukcja stuletnich wozów strażackich, konnych wozów strażackich, takich sikawek. Ponadto zostały uszyte również mundury, odrestaurowane mundury strażackie z tamtego okresu. Po 20 mundurów dla jednej, po 20 mundurów dla drugiej straży. Te wozy strażackie są prezentowane w specjalnie wybudowanych takich przeszklonych gablotach, garażach, które umieszczone są przed tymi remizami. To wszystko w tym celu, aby popularyzować wśród młodzieży, wśród dzieci ideę właśnie bycia strażakiem ochotnikiem. Jest to bardzo ważne, aby młodzież tym się interesowała, abyśmy mieli następców obecnych strażaków, ochotników, którzy w różnych sytuacjach kryzysowych spieszą z pomocą, tak przy gaszeniu pożarów, jak również przy różnego rodzaju wypadkach samochodowych, ulicznych czy w czasie powodzi.
Myślę, że też warto by było tutaj nadmienić, że straż z Limanowej jest jedną w Polsce z najstarszych straży, tak?
Tak, jest to jedna z najstarszych straży. O ile wiem, to dłuższą historię ma Straż Krakowska, ale jest to nie bardzo duża różnica w istnieniu. Jednym z elementem tego programu było też zorganizowanie zawodów pożarniczych, w których Chcieliśmy, aby dzieci, młodzież zainteresować tymi umiejętnościami, jakie potrzebne są strażakom. No niestety trochę pogoda nam tutaj pomieszała plany i z racji tego, że jest bardzo zimno i pada deszcz, musieliśmy się przenieść z tymi zawodami do szkoły. W związku z tym wszystkie te konkurencje są bardzo ubogie, można tak powiedzieć, dlatego że w szkole, w budynku nie można już było zorganizować konkurencji, gdzie faktycznie wykorzystuje się pompy strażackie, wodę, tylko można było takimi tutaj elementami się zająć, które da się zorganizować w budynku. Ale mimo to zainteresowanie było bardzo duże. W tych zawodach brały udział młodzież, dzieci, dorośli również. Myślę, że spełniło to swój cel, jakim było spopularyzowanie tematu strażackiego. Ponadto w ramach tego programu dzisiaj na Limanowskim Rynku odbyła się rekonstrukcja akcji gaśniczej z udziałem właśnie tych historycznych wozów strażackich. Jeżeli idzie o tą drugą część projektu, która ma być realizowana na Słowacji, to w dniu 9 czerwca z Limanowej strażacy z jednej i drugiej OSP razem z tym historycznym sprzętem wybierają się do Dolnego Kubina, gdzie tam będzie też przeprowadzona taka rekonstrukcja gaszenia pożaru przy użyciu właśnie tego sprzętu historycznego i tymi metodami, jakie wtedy były możliwe. Liczymy na to, że zrealizowanie tego programu spowoduje zawiązanie się bliższych takich kontaktów pomiędzy jednostkami Straży Pożarnej z Dolnego Kubina i z Limanowej i zaowocuje to wymianą doświadczeń, podnoszeniem sprawności tej bojowej.
Jakby można było ocenić te dwie jednostki na tle całego powiatu, jeżeli chodzi o wyposażenie sprzętu i posiadane samochody?
No, trzeba powiedzieć, że jednostki są dobrze wyposażone. Jednostka, która jest przy ulicy Zygmunta Augusta, w roku 2012 miała oddany do użytku nowy obiekt remizy. Ponadto w roku 2014 bodajże zakupiliśmy tam nowy samochód gaśniczy średni. W tamtym roku został zakupiony samochód lekki. Także straż dysponuje na dzień dzisiejszy trzema samochodami. Mają też dobre wyposażenie. Jeżeli idzie o jednostkę, która jest przy ulicy Łososińskiej, budynek remizy był już wybudowany dużo wcześniej, natomiast sukcesywnie prowadzone są remonty, modernizacje tego budynku.
W 2016 roku został zakupiony tam nowy wóz strażacki, średni. Oprócz tego też wcześniej jeszcze 3 lata zakupiony został samochód używany, samochód strażacki Tatra, który ma też dobre właściwości bojowe, tak można by powiedzieć. Jest to samochód, który posiada największy zbiornik na wodę, jeżeli weźmiemy pod uwagę teren powiatu. Również Państwowa Straż Pożarna nie posiada takiego samochodu, który mógłby mieć tak duży zbiornik. Dlatego też w przypadku pożarów, które wymagają dużej ilości wody i gdzie dostępność do tej wody jest ograniczona, wtedy ta jednostka tutaj ma bardzo duże znaczenie.